Wyobraźcie sobie klauna, który rozśmiesza dzieci w szpitalu. Uśmiechnięta twarz, kolorowy strój, radosne oklaski najmłodszych pacjentów. A teraz wyobraźcie sobie, że ten sam człowiek, gdy zdejmie maskę i makijaż, staje się jednym z najokrutniejszych seryjnych morderców w historii Ameryki. Człowiekiem, który zabił trzydzieści trzy osoby. Historia, którą dziś wam opowiem, jest prawdziwa i pokazuje, dlaczego dzieci boją się klaunów. Nie bez powodu. siedemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Chicago przyszedł na świat John Wayne Gacy. Od pierwszych dni życia chłopiec nie miał łatwo. Jego ojciec był alkoholikiem, który każdego dnia znęcał się nad swoimi dziećmi. Mężczyzna miał obsesję na punkcie udowadniania wszystkim, że każdy mężczyzna musi być męski. W praktyce oznaczało to, że ojciec Johna starał się wychować syna na twardziela przez częste bicie i upokarzanie, również przed rówieśnikami. John nie radził sobie ze stresem, którego przysparzał mu sadystyczny ojciec. Chłopiec był słaby fizycznie, często płakał, miał wrodzoną wadę serca i duże skłonności do przybierania na wadze. To uczyniło go wiecznie znerwicowanym i zakompleksionym. Co gorsza, John świetnie dogadywał się z dziewczynkami, przez co ojciec wyzywał go od różnych obraźliwych słów. Nie wiedział jednak, że w wieku dziewięciu lat chłopiec został zgwałcony przez znajomego ojca. John nigdy się mu do tego nie przyznał. Gdy John miał jedenaście lat, podczas zabawy uderzył się huśtawką w głowę, przez co dostał krwiaka mózgu. To wydarzenie mogło zadecydować o jego dalszym losie, choć nie możemy tego stwierdzić z całą pewnością. Gacy miał ogromne trudności z edukacją. Niektórzy nauczyciele i lekarze podejrzewali nawet, że chłopiec jest opóźniony w rozwoju. Dopiero później okazało się, że wszystko przez krwiaka mózgu. John starał się trzymać blisko mamy i dwóch sióstr, w dalszym ciągu mając trudną relację z ojcem. Między czternastym a osiemnastym rokiem życia większość czasu spędzał w szpitalu, chorując. Ojciec chłopca cały czas twierdził jednak, że John z całą pewnością symuluje i w ten sposób chce zdobyć współczucie otoczenia. Gdy John osiągnął pełnoletność, postanowił się usamodzielnić. Zaczął pracować jako asystent ratownika medycznego, jednak wtedy odkrył swoje przerażające fascynacje.
Podobało mu się obcowanie ze zwłokami, które przewoził w ambulansie. John przeraził się swoim nienormalnym upodobaniem i rzucił pracę w karetce. Prędko wrócił do rodziców, którzy byli jego jedyną ostoją. Mimo wszystko John kochał nawet swojego ojca, choć ten nigdy nie okazał mu miłości. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku John ożenił się z Marilyn Meyer. Przeniósł się z nią do Waterloo w stanie Iowa, ponieważ teść zaproponował Johnowi pracę w restauracji Kentucky Fried Chicken. Jako że John miał duże umiejętności menadżerskie i smykałkę do interesów, prędko został szefem sieci restauracji K F C. To uczyniło go jednym z najbardziej szanowanych obywateli miasta. Mimo że John teoretycznie był w szczęśliwym związku z Marilyn, miewał częste wyrzuty sumienia za swoją przeszłość. Obwiniał się za kontakty homoseksualne, których doświadczał w młodości. Jednocześnie czuł przerażający pociąg do młodych mężczyzn. W sieci swoich restauracji John zatrudniał nastolatków obu płci, jednak interesował się wyłącznie chłopakami. Często proponował im grę w bilarda oraz wspólne spożywanie alkoholu w piwnicy swojego domu. Wiele razy zdarzyło mu się, że gdy upił swojego gościa, składał mu niemoralne propozycje. Spotykając się z ich odrzuceniem, udawał, że był to test moralności pracownika albo zwykły, niesmaczny żart. W lutym tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku żona Johna urodziła mu syna. Rok później na świat przyszło drugie dziecko małżeństwa, tym razem córeczka. John był świetnym rodzicem. Swoją troskliwością i przykładnym zachowaniem zadziwił nawet własnego ojca. Gdy rodzice odwiedzili go, by spędzić wspólnie czas, ojciec Johna przeprosił go za swoje zachowanie. Przyznał synowi, że pomylił się w stosunku do niego. Niedługo potem sielskie życie Johna zmieniło się w koszmar. Podczas gdy Marilyn zajmowała się domem i dziećmi, John zaangażował się między innymi w przemysł pornograficzny. Odwiedzał lokalne agencje towarzyskie, gdzie zdradzał żonę z prostytutkami. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku zaczął mieć problemy z tytułu molestowania seksualnego nieletnich. Marilyn była w szoku, dowiedziawszy się o oskarżeniach rzucanych w stronę męża. Zwłaszcza że John miał z nią przecież dwójkę dzieci. Okazało się, że Gacy faktycznie wykorzystał seksualnie piętnastoletniego Donalda Voorheesa, a także kilku innych młodych ludzi.
Gdy Donald z ojcem zgłosili sprawę policji, John stanowczo zaprzeczał. Ostatecznie skazano go za winnego zachowań homoseksualnych, wymierzając wyrok dziesięciu lat pozbawienia wolności. W ten sam dzień Marilyn wystąpiła o rozwód. John nigdy więcej nie zobaczył ani żony, ani swoich dzieci. Z więzienia wyszedł po zaledwie osiemnastu miesiącach. Dobrze się sprawował, więc wypuszczono go na wolność. Po wyjściu wrócił do Chicago i tam założył firmę budowlaną. Niedługo potem ożenił się z Carol Hoff, swoją koleżanką ze szkoły. Małżeństwo zamieszkało na przedmieściach miasta. Dobrze im się wiodło. John świetnie prowadził interesy, a także zaangażował się w politykę, między innymi w aktywizację Polonii w Chicago. Po krótkim czasie coś jednak popsuło się między Carole a Johnem. Kobieta odkryła bowiem, że mąż ukrywa kolekcję homoseksualnej pornografii w garażu. Mężczyzna natychmiast przyznał się, że jest biseksualny. Wkrótce para się rozwiodła. Czy żona Johna nie podejrzewała, że z mężczyzną jest coś nie tak? Owszem, czasem widziała, jak przyprowadza nastolatków do domowego garażu, jednak nigdy nie wnikała w to, co tam z nimi robi. Po rozpadzie drugiego małżeństwa John dowiedział się o klubie klaunów Jolly Joker. Jego członkowie systematycznie występowali na imprezach i paradach, podczas których zbierali fundusze dla chorych dzieci. Często też wspólnie odwiedzali szpitale i hospicja, gdzie wykonywali śmieszne sztuczki i rozbawiali najmłodszych schorowanych pacjentów. John Wayne Gacy dołączył do nich jako klaun Pogo. Dzieci szybko go polubiły. Mężczyzna czasami pozostawał w stroju klauna, gdy skończył zabawiać dzieci w szpitalu. W przebraniu tym często pijał alkohol w lokalnych barach, co inni uznawali za dziwactwo. Właśnie stąd wziął się pseudonim Johna – zabójczy klaun. Czy w wizerunku Johna było coś dziwnego? Być może. Zawodowi klauni mówili, że Gacy ma źle wykonany makijaż. Był ponoć zbyt ostry, co nadawało mu agresywny wyraz twarzy. Sam John opowiadał w toczącym się później procesie, że klaun był jedną z jego trzech osobowości. Mówił, że właśnie one zamieszkują jego ciało. Klaun był ponoć najsympatyczniejszą z tych trzech osobowości. Drugą postacią w ciele Johna był biznesmen, zaś trzecią i jednocześnie najgorszą seryjny morderca.
I właśnie ta trzecia osobowość miała wkrótce ujawnić swoje prawdziwe oblicze. dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku zaginął amerykański nastolatek Robert Piest. Ostatni raz ludzie widzieli go w towarzystwie dziwnego klauna. Od razu wiadomo było, o kogo chodzi. Gdy policja dowiedziała się, że John był już skazany za obcowanie płciowe z nieletnimi, postanowiła przeszukać jego mieszkanie. To, co znaleźli w domu Johna, wprawiło ich w osłupienie. Na terenie posesji najpierw trafili na dowody napaści na zaginionego Roberta. Niedługo potem John Wayne Gacy stwierdził, że nie ma co dłużej się ukrywać, bo prawda i tak wyjdzie na jaw. Zabójca przyznał się, że pozbawił życia ponad trzydzieści osób. Szacuje się, że było ich trzydzieści trzy. Na terenie posesji Johna odnaleziono kilkadziesiąt ciał, zakopanych tuż pod domem zabójczego klauna. Nie wszystkie udało się jednak zidentyfikować. Część zwłok leżała w pobliskiej rzece. Amerykański morderca przyznał, że pierwszy raz zabił w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Zbrodnie, których dopuszczał się John, były wyjątkowo okrutne. Mężczyzna wabił swoje ofiary do domu, a tam namawiał do wspólnego picia alkoholu. Młodszym ofiarom pokazywał zaś sztuczki przebrany za klauna. Gdy już udało mu się zwabić ofiarę do domu, namawiał ją do założenia kajdanek. Rzekomo chciał w ten sposób nauczyć młodych mężczyzn, jak się z kajdanek wyswobodzić. Oczywiście, wcale ich tego nie uczył, a torturował i gwałcił przez wiele godzin. Czasem trwało to kilka dni, a nawet tygodni. John uwielbiał wykańczać swoje ofiary w przebraniu klauna Pogo. Podczas przesłuchania przyznał się, że niekiedy zabijał więcej niż jedną osobę dziennie. Mordował tak często, że zrezygnował później z zakopywania ciał i wrzucał je do rzeki. Pod jego domem zaczynało już bowiem brakować miejsca na kolejne zwłoki. Proces Johna Wayne Gacy'ego rozpoczął się piątego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. W trakcie spisywania zeznań przesłuchano ponad sześćdziesięciu świadków. Proces mordercy trwał kilka tygodni. Finalnie skazano Johna na śmierć poprzez wstrzyknięcie mu trucizny. Kara musiała być sroga. John zabił bowiem aż trzydzieści trzy osoby. Egzekucja wykonana została jednak dopiero dziesiątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Ostatnie słowa seryjnego mordercy brzmiały wulgarnie i nieprzyzwoicie. Czy John wyraził skruchę przed śmiercią? Nie, nigdy. Przyznał, że nic nie dawało mu tak ogromnej rozkoszy jak zabijanie ludzi. Dodał też, że żadnej swojej ofierze nie chciałby przywrócić życia. Gdy John umarł, postanowiono wyciąć mu mózg i oddać do badań.
Po pierwsze, lekarze chcieli dowiedzieć się, czy przebyty w dzieciństwie krwiak mógł przyczynić się do zaburzeń psychicznych Gacy'ego. Po drugie, naukowcy chcieli sprawdzić też, czym mózg seryjnego mordercy różnił się od mózgu zwykłego człowieka. Okazało się, że zupełnie niczym. Dlaczego więc John był tak bezwzględnym, okrutnym zabójcą? Historie o seryjnych mordercach zawsze uczą jednego. Na wiele pytań wciąż nie ma jednoznacznych odpowiedzi. Historia Johna Wayne Gacy'ego pokazuje, jak bardzo może być mylący pierwszy pozór. Człowiek, który poświęcał swój czas na rozbawianie chorych dzieci, który był szanowanym biznesmenem i aktywnym członkiem społeczności, skrywał w sobie potwora o niewyobrażalnym okrucieństwie. Czy trudne dzieciństwo, przemoc ze strony ojca i uraz mózgu mogły przyczynić się do powstania mordercy? A może to po prostu zło, które nie ma wytłumaczenia? To pytania, na które prawdopodobnie nigdy nie poznamy pełnej odpowiedzi. Jeśli podobają Wam się historie z ciemnej strony ludzkiej natury, koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał W Cieniu Zbrodni. Dzięki temu nie przegapicie kolejnych mrożących krew w żyłach opowieści o prawdziwych zbrodniarzach. A w komentarzach dajcie znać, o którym seryjnym mordercy chcielibyście usłyszeć w następnym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym materiale. I pamiętajcie, czasem największe zło kryje się za najbardziej niewinnym uśmiechem.